Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam przepis na bardzo szybką sałatkę. Jest to sałatka z kabanosami. Sałatka jest bardzo smaczna, tak jak wspomniałam, szybka do zrobienia i na pewno posmakuje Waszym gościom. Ja Wam życzę smacznego i zapraszam Was na filmik. Zaczynam od ugotowanych na twardo jajek. Ja mam tutaj cztery jajka ugotowane już na twardo, które wkroję do miski. Ilość składników oczywiście możecie zmniejszyć, zwiększyć w zależności od Waszych potrzeb. Miskę z pokrojonymi jajkami odstawiam na chwilę na bok, a w międzyczasie pokroję pozostałe składniki. W kostkę pokroję cztery ogórki konserwowe. Jak najbardziej możecie zastąpić je ogórkami kiszonymi, jeżeli takie wolicie. Ogórki kroję w małą kostkę i pokrojone korniszony wrzucam do miski z jajkami. Następnie pokroję kabanosy. Ja tutaj przygotowałam sobie tak około stu gramów kabanosów. Oczywiście, tak jak wspomniałam wcześniej, możecie dodać ich więcej, mniej, w zależności od tego, na ile osób robicie sałatkę. Kabanosy pokroję w plasterki. Takie o kawałeczki łatwe do pogryzienia, ale na tyle duże, aby było je widać w sałatce. I oczywiście pokrojone kabanosy dodaję do miski. Następnie sto pięćdziesiąt gramów sera, w moim wypadku jest to cheddar, pokroję na mniejsze kawałki. Jak najbardziej możecie użyć swojego ulubionego żółtego sera. Ja w dzisiejszej sałatce wykorzystuję to, co mi pozostało ze świąt. Ser kroję w kostkę. Jeżeli wasz ser się kruszy tak jak mój, nie ma to większego znaczenia. Chodzi tutaj przede wszystkim o smak.
I mój ser ląduje w misce. Ja do swojej sałatki dodam również paprykę konserwową. W moim wypadku jest to taka malutka, słodka papryczka, którą odcedziłam z zalewy. Tutaj mam jej około stu gramów. Oczywiście jak najbardziej sprawdzi się również świeża papryka lub po prostu zwykła konserwowa papryka. Aby dodać sałatce troszeczkę ostrości, dodam do niej jedną średnią cebulę czerwoną, którą pokroję w kostkę. Czerwona cebula nadaje się bardziej do sałatek, ponieważ jest ona nieco delikatniejsza w smaku niż biała cebula. Następnie do mojej sałatki zrobię sos, do którego użyję trzy łyżki majonezu. Możecie dać pół na pół majonezu i jogurtu. Dodam łyżeczkę musztardy i doprawię do smaku solą, czarnym pieprzem oraz opcjonalnie możecie doprawić tak jak ja odrobiną pieprzu kajeńskiego. Majonez wymieszam i dodaję do mojej sałatki. I całość dobrze mieszam. Sałatkę podawajcie schłodzoną, taka będzie smakowała najbardziej. I tak oto prezentuje się moja sałatka. Gwarantuję Wam, że bardzo szybko zniknie ze stołu. Mam nadzieję, że Wam również ta sałatka posmakuje. Ja tradycyjnie życzę Wam smacznego. Dziękuję bardzo za spędzony ze mną czas. Wszystkie polubienia, subskrypcje i komentarze. I do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie. Pa!